Każda z pań powinna nauczyć się modnych ściegów i sama zrobić sobie kilka takich sweterków w odmiennych kolorach, nawoływała Jadwiga Suchodolska, ówczesna ekspertka od ubioru. Sweterki miały różnorodne fasony, posiadały z reguły rząd guziczków lub były wkładane przez głowę. Fantastycznie podkreślały talię, co doskonale widać w przypadku sweterka prezentowanego przez Kasię, który dodatkowo posiada pasek z ozdobną klamrą. Fasony kapeluszy zmieniały się szybciej niż fasony sukien. Układano je z boku głowy, z tyłu lub tak, by nachodziły lekko na czoło. Przymocowana do nich gumka pozwalała na utrzymanie ich w pożądanym miejscu. W modzie były również małe kapelusiki, toczki, furażerki. Kapelusze jesienno-zimowe wykonywano najczęściej z filcu. Dziękujemy, Kasiu, i zapraszamy teraz Wiktorię. W zimie noszono płaszcze zazwyczaj w ciemnych kolorach, czarne, brązowe, granatowe, a w okresie jesiennym lub wiosennym jasne. Płaszcze były taliowane, dwu- lub jednorzędowe, w pasie spinane paskiem. Kołnierze i mankiety obszywano futerkiem prawdziwym lub sztucznym. Chciałabym szczególnie zwrócić Państwa uwagę na fantastyczną sukienkę prezentowaną przez Wiktorię. Jest to oryginalny egzemplarz pochodzący z lat trzydziestych. Fantazyjny krój podkreślał talię, zaś klasyczna czerń ozdobiona została przez wszywane koraliki. Teraz zapraszamy